pięćdziesiąt osiem minut jechaliśmy. Dobra. A ta szyba z tyłu brudna w samochodzie.
<laughs> O Boże kochany. <laughs> Nie, tak, nie używasz jej, nie?
Od tego piachu, kurde. No. Tu kamper, kurde. Ale plac piękny, sobie nie powiedzieć, to plac jest piękny parkingowy.
Okularów nie masz, kotku.
Ma. Ja zakładam, bo będziemy jechali ze słońcem przecież chyba.
Mhm.
Albo z boku będzie słońce.
Po osiemdziesięciu metrach lekko w prawo.
Bo mi się urwie ten wziął.
Następnie skręć w prawo.
Już miałam powiedzieć.
Lekko w prawo.
Ojejku, jak to wygląda. Lekko w prawo.
Skręć w prawo. Następnie lekko w lewo.
On ma pierwszeństwo tamten podobno.
Wycieczka.
Nie jedzie. <laughs>
No to kto?
Zasłaniają. Pewno niemiaszki. Wyglądają na niemiaszków. Kamperek też.
Kamper.
Lekko w lewo. Następnie skręć w prawo.
Gdzie w prawo?
Prawo. Pokazuje tutaj.
A, na Paryż.
Dlaczego on mówi? Aha, a następnie w prawo. Lekko w lewo, a następnie w prawo.